Witam wszystkich na moim kanale. Ja będę nagrywała filmy z Robloxa. Czasami będę dawała też animacje z Gacha Club. Czasami będę robiła jakieś komplikacje TikToków, będę robić jakieś testy. Ogólnie wydaje mi się, że każdy znajdzie tu coś, co lubi. Napiszcie jeszcze jakieś pomysły, jakie bym mogła nagrywać. Nie pokażę twarzy, dopóki nie uznam tego za konieczne. Jak będę na przykład pokazywała jakieś tańce, jakieś trendy TikTokowe, to po prostu nałożę sobie maskę. Ponieważ na razie nie mam zamiaru ujawnić twarzy, bo po prostu też, bo mam liche pojęcie o... Kurde blade. Dlaczego akurat musiałam natrafić na Murdera? Bardzo przepraszam, ale po prostu się trochę zdenerwowałam. No i tak. No i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Mój mikrofon jest takiej jakości jak w sumie wszystko w Polsce. No dobra, prawie wszystko, ale no mam nadzieję, że mnie polubicie. Ten filmik jest akurat krótki, a będę mogła niedługo nagrać gameplaya. Jeżeli będzie się to wam podobało, to oczywiście, no i mam nadzieję, że no i możecie sobie czasem sobie tam zobaczyć na mój kanał coś. Przepraszam, że tak się jączę, ale po prostu jestem trochę poddenerwowana i ten filmik strasznie się ciągnie. Ile on ma już minutę, półtorej minuty, no dobra, może to mało, ale nie wiem. Żeby nie... Okej. I za chwilę będą komentarze pewnie, że jestem noobem, że nie mam robuxów, ale ja nie widzę sensu kupowania robuxów, skoro po prostu no niepotrzebne mi one są. Jak będą mi one potrzebne, to ja sobie po prostu kupię, a to wcale nie znaczy, że powinniście się z innych naśmiewać, że nie mają robuxów, bo to jest jego sprawa, czy ma, czy nie ma i wy nie możecie o tym decydować. Ale okej, dość tych takich obelg, bo już za chwilę się okaże, że nikt mnie nie polubi. Mam nadzieję, że będzie tam jedna garstka osób, które mnie tam polubią, bo naprawdę uważam, że moje filmy będą mogły być ciekawe. I mam nadzieję, że po prostu spodoba wam się ten kanał. I teraz od razu nagram gameplaya, żeby już dalej nie robić. Jak już zaczęłam filmik, to go skończę. Teraz jakkolwiek będą jakieś głupie moje teksty, to bardzo proszę... O, jestem mordercą, nice. Bardzo proszę mnie nie hejtować za jakieś błędy, po prostu się denerwuję, jest to pierwszy filmik, nigdy nie występowałam przed kamerą. No dobra, no mam TikToka. Oczywiście do moich mediów społecznościowych będziecie mieli link w opisie.
I I hope... Znaczy mam nadzieję, że... Boże, proszę was, nie zwracajcie na mnie uwagi, bo ja po prostu nie mogę. Jestem ciekawa, kto ten... Bang, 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 bang. Sio. Łe. O kurde, się zlagowało. Ja nie mogę jak. Okej, no i od razu pyk. Nice, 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 nice. Kurde, czemu ja chowam ten nóż? Ja nie mogę. Pomocy. Pomocy. On we mnie strzela. Nie! Nie, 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 ja muszę go zabić. Proszę cię. Jezu. Tak, nice. Okej, doszła do mnie wiadomość. No i ogólnie ja już chyba będę kończyć. No więc w sumie to było na tyle. Albo dobra, poczekajcie. O kurde, jaka baba. Babsztyl, babsztyl. Nie, sio, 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 błagam. Nie! Pierwszy, kurde, muszę ją zabić, muszę ją zabić, muszę ją zabić. Ja ją muszę zabić, po prostu ja ją muszę zabić. Ja muszę ją zabić, zabiję ją, zabiję ją. Nie, nie mogę. Tak, udało się. Kurde, blade. Nie, nie! Bardzo przepraszam za te dźwięki, ja się po prostu strasznie denerwuję. Bo możliwe, że to jest pierwszy... Wow, 3 razy zabiłam kogoś. Wow, to jest mój rekord chyba. Kurde, blady, pa. Nie. Wyś, wynocha. Wynocha, to jest mój teren. I od razu mówię, czasami zdarzy mi się przeklnąć, więc nie musicie mi tego nie mieć za złe, bo po prostu jak się raz, czasami mogę się po prostu tak zdenerwować. O kurde, się muszę podskakiwać, bo się boję, że nie wiem, kto ma pistolet. O kurde, widzę, kto ma pistolet. Oho, oho, oż ty, babsztylu, pa! Masz stąd, kurde, kurde, kurde. Oh no. Pa, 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 pa. Kurde. A już było tak blisko. No dobra, to ja już kończę i widzimy się w następnym moim filmie. A ty, Ello, znajdę cię. Dobra, to pa!